Bioenergoterapia to sztuka przywracania harmonii i zdrowia. Łączy mądrość natury z nauką o energii życiowej. Jesteśmy nie tylko ciałem, ale również energią. Gdy energia płynie swobodnie, jesteśmy zdrowi i pełni życia, a proces uzdrawiania odbywa się poza ciałem fizycznym. Nie dotykam, a wkładam dłonie do wnętrza człowieka. Poczujesz ciepło, lekkość, pozytywną energię, jakby ktoś wlewał światło do twojego wnętrza. Moja technika uzdrawiania jest pomostem pomiędzy nauką a naturą, rozumem a sercem, bo klucz do zdrowia znajduje się w nas samych.